Blokujesz swój telefon lub laptop odciskiem palca. Ufasz mu. To ostateczny klucz, twoja unikalna biologia. Ale złodziej mógłby odblokować twoje urządzenie, nie kradnąc twojego odcisku, ale oszukując czujnik za pomocą prostego, domowego przedmiotu. To jest atak typu ominięcie biometrii, biometric bypass. Atak nie polega na stworzeniu skomplikowanego cyfrowego klona. Celuje on w fizyczną słabość czujnika. Większość nowoczesnych czytników linii papilarnych to czujniki pojemnościowe. Nie widzą one tylko obrazu twojego odcisku. Mierzą drobne różnice elektryczne między grzbietami a dolinami twojej skóry. Ale atakujący, który zdjął twój odcisk palca ze szklanki, może wydrukować go na przezroczystej folii za pomocą przewodzącego atramentu. Albo, co jeszcze prostsze, stworzyć sztuczny palec, używając specjalnego kleju. Gdy ten fałszywy odcisk zostanie przyciśnięty do czujnika, przewodzący materiał naśladuje właściwości elektryczne twojej skóry. Czujnik zostaje oszukany. Wierzy, że odczytuje prawdziwy palec, a urządzenie się odblokowuje. Ten atak nie łamie szyfrowania. On po prostu oszukuje fizycznego strażnika. To prowadzi do fundamentalnego pytania o bezpieczeństwo biometryczne. Kiedy nasz unikalny biologiczny klucz można skopiować za pomocą prostych materiałów? Jaka jest prawdziwa wartość unikalności?